C O dope shit.
A to się nagrywa. No.
Aaa, nie!
Ta?
Nie!
Kiedy?
Ej, chcecie prawdziwą wiochę? To patrzcie to.
Ja do was jadę. Nie, chwilę.
Gleba!
O!
Dobra, się odczepiam, bo to przeze mnie się ten... A, nie, nie!
Oj!
Dzięki no!
Dobra, posuwamy, posuwamy, posuwamy.
Po co wsiadałeś?
Nie!
Noga, mo- moja noga!
Nie, to jest auto mojego dziadka!
Co wy robicie?
To auto mojego dziadka, nie!
Disconnected from your channel.
Jeszcze zginął.
Kto to padł?
Frajery, ja musiałem się pomodlić, nawet nie zdążyli pomodlić, no.
Co miało być?
Tępe chuje. Tępe chuje.
Maluch mi padł. Zostaw.
Elfie!
Zostaw, on zginął. Już nic, im, już nic z nim nie zrobisz, zostaw go.
Ale ja...
Die!
Jadę do was jak coś.
I wanna die!
Ej, dajcie pić, szybko!
Nie mam.
Koło w autobusie kręcą się,
Loros, suń dupę.
Ej, jedziemy.
kręcą się.
Dalej, znaczy idziemy.
Nie ma nic.
Suń dupę.
Zostaw go.
Mam brać Elfielda od
A ja w L V się
O!
Na
zrespię.
niego?
bosaka będziemy iść. Buty.
Zostaw go, on już nie żyje.
Nie.
Czekaj, reanimacja.
Ej!
Poczekaj.
Ej, da...
Miał wodę.
To się, się... To się da jeszcze wyklepać.
Reanimacja.
To się da jeszcze wyklepać, chodźcie.
Animacja.
Póki ciepłe.
<laughs> Pomóżcie mi.
<laughs>
Na drogę wypieprz.
Pchajcie go.
Może ruszy. <laughs> Czekaj, z popychu, ja wsiądę, czekaj.
O,
Poczekaj, wsiądę. Daj mi wsiąść, zostaw go. Czekaj, wsiądę i ty będziesz kogoś sobie odpalić.
Ej, jestem w L V, jestem w L V.
Czekaj, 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 no.
No ja też już wjeżdżam w L V.
Ja ci powiem to pchaj, ja muszę kluczyk przekręcić.
Czekaj, czekajcie, babcia dzwoni. Babcia dzwoni, czekajcie.
No.
Daj mi dzwonek.
O, o.
<laughs>
Babciu, ja nie mogę gadać.
Ja uwielbiam ją.
Ej, dobra, jestem w L V, gdzie wy?
My też na drodze.
Widzę was.
Ja.
<laughs> Weź to wyłącz.
No ja babcię chcę w sercu schować na dnie, no.
<laughs> Siema. Czekaj.
Loros!
Dla niego. Dobrze to wie. Lecę, czekajcie, beze mnie party nie róbcie.
Ale już mamy.
Lecę. Nie, to koniec, nie ma party. Macie czekać na mnie z party, ja biegnę.
Ale czemu ten Neon i Morris, czemu wam nie działają te te?
Nie wiem.
Mój cross.
Ej, zrobię takie coś, takie, a ten efekt. Będę daleko miał telefon, jak się będę zbliżał, będę przybliżał. I leci raz.
Tak powoli przygrywam.
Ale to na Sanchezie. Czekaj, niech, niech tempo cię podjedzie. Loros, zostaw to.
Słyszycie?
A gdzie jesteś?
Coś magii do Linfielda?
Nie.
Uwaga, leci impra. Panowie, panowie.
Gdzie ty jesteś?
Lecę na posterunkiem, cisnę. Robię brzuszki w powietrzu.
<laughs> Czekaj.
Aha.
Morris.
Mówię coś nie.
szesnaście.
Jan takie to była.
Aha.
Gdzie wy jesteście? Chodź pod bazą, chodźcie pod bazą Z L, zrobimy imprę.
A ten pali!
Ej, chodźcie pod bazą Z L, zrobimy imprę. Chodźcie, chodźcie.
Dobra.
Ej, biegniemy pod bazę Z L.
Dawajcie.
Ej!
Stój, czekaj.
No, Loros, zejdź z Morisa.
Zejdź z Morisa.
<laughs>
To jest Morisa.
Ej, gdzie ja jestem?
Dobra, jestem.
Po, pokażcie mi gdzie, powiedzcie mi gdzie ja jestem.
Nie wiem. Farmer, farmer zna się na gwiazdach, a nie na mapie.
O fuck, to... No to w dzień to dużo zobaczę.
<laughs> On wtedy siedzi w chacie.
Farmer zna się na, na, rol, na rolnictwie.
Czekaj, czekaj, night... Poczekaj, nie jestem dobry w angielskim, ale jak włożę Night Vision Goggles, to może będzie noc.
<laughs>
Czekaj, trzeba zobaczyć.
A gdzie ty? Nie. Aha, dobra, widzę cię już.
Moja dziewczyna patrzy często w oczy me.
Jest to w oczy me.
I wyskakuj tutaj, yeah.
Ej, zombie, dobra. Ej, bieg...
Gleba.
To jest Party Sanchez.
Biegnę z kumplami. Biegnę z kumplami na imprę.
Dobra, to włączaj muzykę.
No czekaj, bo impra, impra nadchodzi z tym, z, z odległością, co nie?
Po drugiej stronie ulicy, Loros.
Dawajcie pod bazą, faktycznie. Tylko nie wjeżdżaj do bazy.
Ej, ty jesteś normalny? Pod
Czekajcie, pod
Ja
zetelką.
bazą, pod bazą Z L zrobimy imprę.
nie wiem, gdzie on jest. No.
Ej, kół, kółeczko trzeba zrobić, ja w środku będę się kręcił.
Gdzie on jest?
<laughs>
O, namiot.
Moja
Gdzie on jest?
Gdzie?
dziewczyna patrzy.
Po drugiej stronie.
Patrzy, patrzaj.
Moja dziewczyna.
Czyli...
Moja dziewczyna patrza często w oczy ma.
Tu w lewo teraz.
Zobaczymy.
Jedź, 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 jedź.
Gdzie my idziemy?
Gdzie wyście są?
W lewo.
Gdzie wy jesteście?
W prawo.
Jesteście.
Jedziemy, jedziemy. W prawo. Czekaj, czekaj, dobra, stój. Wyskocz.
O, ona to wie.
Daj, ja poprowadzę, bo ja...
Jak tak
<laughs> Ten
Morris.
nasika, nie?
się bawi, ale też mutuje.
Morris nigdy z tej, ze służby nie odchodzi.
<laughs>
Warta, warty nie spo... Gdzie wy jesteście?
Jak on pojechał? No, dopiero tam jechałem, a ty już żeś poszedł stamtąd.
Ej, gdzie wy jesteście, koledzy?
Już jadę.
Chłopacy!
No już!
Włączaj muzę.
Spokojnie.
Tepaj!
Maciek, tepaj!
<laughs> Stary farmer.
Weźcie sobie zmieńcie niki na Farmer jeden, Farmer dwa.
Dobra, ja nie, ja jestem... Dobra, no farmer, okej. Okay.
Jak to wygląda?
Wsiadaj. Łożyś, skoczył.
Tu impro robisz,
Ale ja obrywam, jedźcie!
Czekaj, za, za, za ten, za mur, za mur, za mur, za mur.
Ej, fuck, obrywam.
I każdą chwilę pragnę ofiarować, bo jest tego warta.
Nic się nie zmieni.
Nie zmieniło.
Wow.
Pompi.
Ale je, je.
O.
Bujana.
Czemu ja nie mogę? Nie mam jakiś ani przypane.
Właśnie nie wiem, czemu macie.
<laughs> Takie debile
Gdzie wyście pojechali?
Jadę, jadę.
jadą przez L V.
Tu powinno być ten.
Ona tu jest.
Mikrofon ogólny.
I tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę ją. Ja tu disco robię z nimi.
Siadaj, siadaj.
<laughs> Się napieprza.
A, to tam! Ja pierdolę. Czekaj, za, za mur, za mur, za mur, za mur, za mur, tu.
Zabijcie ich najpierw.
Robimy, Jezu.
Następny zombie, kurwa.
O Jezu, Jezu.
Tego to zabijecie chyba. Boss, weź go zabij. Za tobą.
Nie mogę.
Masz po pysku, frajerze, tępy chuju.
Nie mogę, bo mi C Z tak ten.
Tępy chuju masz, po... Dobra, szkacze, szkacze.
Ja, ja, ja spróbuję go zdjąć. O, o mogę, zdejmować.
Tępy.
Nie trafię. Zaraz mojego zabiję.
Jeszcze mnie trafisz.
Właśnie.
No to się połóż, boss.
Macie żarcie?
Nie.
Połóż się! Dobra, padł.
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs> Połóż się.
Połóż się, połóż się ktoś. Ten z przodu.
Nie no, zaskacz.
Ale go zdjąłem. Ła.
Ten z przodu musi...
Ło.
Ej, gdzie się dzieje akcja w L V?
Dobra.
Kurwa.
Jaki wieśniak.
Dobra, stąd, chodź, tutaj stąd.
Co on do zombie?
<laughs>
Zombie.
Teraz spróbuj.
Ej, robimy wiejską imprezę?
Kurwa, więcej nas nie było.
No tak.
Na sianie.
Siadaj na G.
Dobra, tak, kurwa jesteśmy.
Zombiak.
Ej, tu mam jeszcze lepszą nutę teraz, patrzajcie.
Poczekaj, jeszcze nie.
Bera. Wow.
Co ty kombinujesz?
Damski głos. Co robisz? Skakuj.
Wow.
Kurwa.
Czekaj, właśnie, bo ja muszę nick, nick zmienić.
Ja mam złamaną kość.
Chcesz morfinę?
No boss, zmień nick, Morris, Morris, zmieńcie nick.
No dawaj.
Mm.
Na, na jaki?
No na farmerka, cokolwiek. Ja mam, ja wstałem, ja wstałem farmerka.
Dobra, czekaj.
Kto jest farmerem?
Ja.
Ja,
Znaczy ja jestem trzy.
A, je.
jestem, ja jestem farmer.
Aha.
Wszyscy są farmerzy.
Ale ja jest, ja, ja tylko jednego poślubię.
Nie podniosę tego.
Ja pierdykam, boss, po prostu jesteś... Y, on dał se... Ameryka? Nie, farmerka sześćdziesiąt dziewięć.
Morris, weź to podnieś.
Ja widziałem farmerkę.
Czekaj, jeszcze. O, dobra, dobra, jeszcze trochę. Dobra, mam.
Ale musisz zejść, żeby on to wziął. No.
Wiem. Mam. Stój.
Aleśmy są koksy, musicie się położyć tekle. Moja dziewczyna patrza często w oczy ma.
Jestem.
Ale do tyłu idź, no po co się do tyłu, jak on ma teraz skoczyć?
Spróbuj przejść.
Skoczę wam na ryj.
Nie przejdę.
Chodź do, do tyłu, chodź.
Weź tej na, na ryj skocz i tubak.
No i...
Jebany.
O!
Bo nie dam rady.